I cóż, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Snipera. Oczywiście wiadomo, kto ze mną jest. Jesteśmy chyba w tym samym miejscu, co byliśmy w poprzedniej grze.
Witam serdecznie. Tak, właśnie widzę, że nie szczędzili tutaj na projekcie map oczywiście, ale widzę, że nagle budynki wyrosły z tyłu nas. Zobacz, tych budynków z tyłu nas nie było tutaj. Ale projekt taki bardzo podobny.
No, klasycznie.
Dobra, granaty!
Tak od razu?
Nie wiem, niech wybuchają. <laughs> Ostatnio byłem wyżej niż Barson w numeracji punktowej, więc już dzisiaj już nie muszę się starać.
O całe sto pięćdziesiąt pięć, o jednego zombiaka.
Dobra, powiedzieć, że przejdę na lewą stronę wtedy. Jezu, teraz nie mogę w ogóle trafić, to jest... Jaki chłop.
Wykorzystałeś umiejętności na poprzednią mapę.
Tak, tak.
Bum, bim, bim, bum.
Tu, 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 tu.
Jeszcze ktoś?
Może się czołga? O. Brama do piekieł otwarta.
Znajdź schron.
Czy my tu mamy złoto? Nie ma tutaj złota.
Może buteleczkę znajdziesz.
Jest na to szansa oczywiście, ale...
Tu coś... O. Koledzy, kolegę oprawiali. Dobra, tu nic ciekawego nie ma, oprócz manekinów.
To zaklinacz był. Chciał przyzwać tutaj tam trupy.
<laughs> Manekiny.
Mhm.
O.
Patrz co tu jest, ile manekinów.
Ja tam nie chcę iść.
<laughs> No this is the end, widzisz?
This is the end. Ty, ty, ty. It doesn't even matter. No.
Ale taki przyjemny schron jest kanapa.
Tak ja nie wiem, czemu my w ogóle stąd wychodzimy. Jeszcze jakby była lodówka z monsterami. A mam ochotę dzisiaj na pizzę, nie? Ja pierdzielę. Mam Giuseppe w lodówce, nie? Ale mam też zupę marchewkową. No kurde, teraz trzeba pomyśleć.
Ja bym kebaba zjadł.
A, a to będą szkielety, nawet taktycznie. Tu na pewno gdzieś jest złoto.
I manekin się pojawiły magicznie. Przetrwaj atak na dom towarowy. Słyszysz?
O! dziesięć za jednego.
No tak sobie u góry siedzę. Jest tu spokojnie.
Ja chciałem przywitać klientów.
To tam wita ich.
Dobra, piu.
No znowu z góry wychodzą.
Piu, piu, piu.
O, achievement.
Au! Co za chłop leżący.
O, kolejne szkielety. Jezu, ile za tobą masz szkieleta, wiesz?
No, ja czuję, że gdzieś tutaj w tym jest pomieszczeniu złoto, albo na wyższym piętrze, nie wiem, tak czuję, nie? Ale... Złoto detektor mój.
<laughs>
O, czekaj. Czemu nie? Tutaj jest inne wejście, dobra. To nieważne. No i złoto detektor. Eee, kurwa, manekin się ruszył. <laughs> Chryste. Dobra. Co, buteleczki szukasz?
Patrzyłem tak do góry.
Nie sądzę, że one są w budynkach, nie? Ja czuję, że one są właśnie na budynkach tylko. W takich właśnie miejscach wysokich. Nie są aż tak trudne do znalezienia. O, czekaj. Nie, to jednak nie.
Nie są i są zarazem. O.
Masz?
Nie.
<laughs> Nadzieję robisz.
O, wariaci.
Nie, że ja...
Musisz mu w heada zawsze walnąć przywoływaczowi.
Dwóch, dwóch trafiłem.
Jest kolejny przywoływacz, wiesz?
O. Dobra, możemy wracać do mordobicia. Tu, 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 tu.
<laughs> O, czołg. O, snajper. No. Jakieś ogródki jeszcze, kurde.
Czy coś tu widzę? Nie widzę. Dobra. Szkielety widzę. Pływające.
<laughs> A zombiaki z ziemi wychodzące.
E, no, wiadomo kto.
Hm. Tu będzie bieg. Nie. Nie oszuka mnie.
Nie ma biegu.
No dobre. Kurde, no ten kebab ci powiem też bym zjadł. <laughs> No, nie wiem, czy chcę zamówić coś, kurde.
No.
Nie, no chyba nie będę wydawał pieniędzy.
<laughs>
Bezsensownie.
Chyba widzę butelkę? Nie, dobra. Się to manekin w oknie po prostu.
O kurde.
No tutaj będą zombiaczki. Już to gra o zombiaczkach.
Pam, pam.
O Jezu, podpalać.
Łap to, kurde. Podpal to.
Bum.
Yy. Dobra, żyjcie, granat.
Nie ma. Snajper.
Snajper, widzę. Gdzieś tam. Przeskoczył. A widzę.
No nie trafiłeś.
Wiem. <laughs>
Ja go trafiłem.
Skoczył chłop.
Tam jest butelka? Nie.
Czekaj, tędy nie przejdziemy. O. Już myślałem, że się zblokowałem. Najważniejsze są często na tych ikonicznych budynkach, ale tutaj nie widzę żadnego.
Zapatrzony. Dobra, biegnę, biegnę.
Happy, happy Cypress, ale tutaj coś jeszcze jest.
Tam pewnie złoto będzie.
Nie, zombiaki.
Ja ci mówię, tam będzie złoto.
Manekin jest.
O, złoto.
Ja akurat już miałem. <laughs>
No dobra, lecimy dalej.
O, tu jeszcze lepszy schron.
Ale jest fajne łóżko. No, jakby połączyć to okej. Nie ma telewizora, więc... Hmm.
Jest radio. O, już się sypie. Zbadaj nadbrzeże. To nie brzmi dobrze.
Pobawimy się w doktorka. Strzelam, że gdzieś na tym dużym budynku jest butelka. W którymś miejscu ona tam na pewno jest.
<laughs> Ja widzę jednego kolegę idącego. Dwóch.
Dobra. Nieważne, nieważne.
Tum, tum, tum.
O, krwista woda. Panzerfaust.
Szkielety.
Gdzie?
U góry. Były. Się zrespiły, ale się ich pozbyłem. No.
BUM!
Bum, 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 bum.
Ej, a na ziemi leżysz, kolego. Co mi tutaj kopiesz? Muszę moje piciu wymieszać. O.
Mina pułapka. Wejść do szpitala polowego. Oj, oj, to nie będzie dobre. <laughs>
Szpital zombie. Dobre połączenie zawsze.
Słyszę wariatów, wiesz? Widzę ich nawet. I przywoływacza widzę. Go nie ma już, był u góry. Ale zdążył przywołać i zrobić swoje, nie?
Dobra, damy radę.
Nowy.
O, jest tam. O. Spadł. O, widzę butelkę. Tak jak myślałem, na tym budynku wiedziałem, że będzie, nie? Zbyt, zbyt taki, wiesz. Jeszcze pięćdziesiąt dwa znaleźć trzeba. Ja pierdzielę.
Przywoływacz.
To miejsce jest tak nieprzyjazne.
Trzeba ciągle patrzeć w górę, czy nowy przywoływacz, no.
O, i złoto.
Się nie pojawi. Już cię głowa nie boli.
Zostawię to tobie.
Wow. Mam pię- jeszcze pięciu potrzebuję przywoływaczy.
Ty, ja mogę z tego postrzelać. Kurde, przeciwlotnicze. To jest jak z tymi królikami na jezdni. Trzeba dobić. Żeby nie były, nie cierpiały.
O, amunicja. Coś czujesz, że to wyjdzie gruby.
O, o, dobra. Co tu mamy? Nic nie mamy. Pustki. Pustki. O, safe house.
Pustki, pustki. Już?
Wydaje mi się, że te misje są krótsze jakoś niż w pierwszej części.
Może.
O! Już kolega już się zmienił. Tutaj nie powinno być butelki, bo za blisko jesteśmy tej, tamtej butelki.
Mhm. Zabezpiecz wejście do kancelarii, nie? No super misja. Szkielety? Nie.
Z pleców.
Szyk.
Trafiłem go.
No, idą stąd. Szyk.
Dobra, to ja strzelam do tych... Kurde! Nie ochronił mnie. To było samo... On chciał mnie zabić. Teraz mamy, mamy dowód.
Kolejny. Okej.
No i pięknie. Zobacz.
Możemy wejść do kancelarii Rzeszy.
Czy tu coś jeszcze mamy? Nie ma, nie ma, nie ma. Ładne panie tylko. Czy tutaj nie mogę przejść? Serio? Aaaa! Zamknięte drzwi.
Mina pułapka, amunicja. I biedny Stefan.
A, bo tu amunicja jest. Wait.
I to jest twój kolega tutaj, widzę, Rosjanin.
Gawarisz, tawarisz. Słyszę dzieci.
<laughs>
Piękne miejsce na walkę.
To już widzę. Co to? No nie, jesteśmy my. No nie, to było jakieś złudzenie.
Dobra, tutaj nic nie ma. Nie wiem, nikogo tu nie ma.
Ja idę dobrze tutaj. Szkielety.
<laughs> Tyle ci powiem. <laughs> Co będziemy się tam męczyć.
To jest schron Adolfa.
Aha, ten taki...
Nine. Nine, keine. Tu chłop stał za tobą. Ty, to jestem ja, ja sam się zabiłem.
Mhm.
Lol.
No, wyłażą.
Bez beki. Zabiłem sam siebie.
Ja zabiłem też takiego jednego z naszych. O Jezu.
Co się... Ej, jestem ranny. Ej, z tyłu mnie są, ja nie widziałem. Pięciu mnie okładało naraz. Kurde. <laughs> Pięciu chłopa mnie okładało, nie? Ja nawet nie zauważyłem, że się drzwi otworzyły z tyłu. Thank you so much.
Proszę.
Idzie z tyłu jeszcze, nie? Grubas. O!
Tędy przeszedł. On.
No, leży.
Tylko że poszedł w całkowicie drugą stronę. Takie kółko wielkie zrobił. O, jest. Gabinet Adolfa.
O, ale też krótki, krótkie, krótkie. I jeszcze kawałeczek brakuje nam.
No ale cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i co w następnym, nie?
Dokładnie. No i żegnamy się do kolejnych, kurde, poczynań. Bye.
To jest. Na razie.